Mało nas, mało nas do pieczenia chleba, jeszcze nam tylko tu wszystkich potrzeba. Mało nas, mało nas do pieczenia ciasta, jeszcze nam tylko tu potrzebna niewiasta. I może na samym początku za panią młodą czy pana młodego się weźmiemy? Gosia? Pana młodego czy panią młodą się bierzemy najpierw?
Nie wiem.
No.
Taki był, taki był grzeczny z rączki, jak to chyba młodego.
Za pana młodego, tak? Uwaga! Wszyscy panowie kawalerowie, wdowcy, rozwodnicy proszeni są teraz, żeby zrobili kółeczko wokół pana młodego. Wszyscy panowie wolnego stanu, zapraszam. Mało nas, mało nas do pieczenia chleba, jeszcze nam tylko tu kawalerów trzeba. Mało nas, mało nas do pieczenia ciasta, jeszcze nam tylko tu potrzeba kawalerów.
Tylko panowie, tylko panowie.
Tylko panowie, tylko panowie, dociera, tylko panowie.
Panowie, tylko panowie.
Panowie! Świadkowa przyjdzie do mnie. Zawiązujemy panu młodemu oczy, żeby nic nie widział. Zawiązujemy oczy. E, dobra, świadek zawiąże panu młodemu oczy. E, tym przyrządem, co ma świadkowa. Nie tym, nie, nie, o tym, tym przyrządem. Zawiązujemy oczy panu młodemu. I w międzyczasie trzeba krawacik ściągnąć panu młodemu. Krawat ściągamy. Gosia pomaga wiązać oczy, a świadek pomaga ściągać krawacik.
Pan młody trzyma krawacik. I teraz, uwaga, uwaga, pan młody wstaje. Wstaje na krzesło, pani młoda, proszę ubezpieczać męża. I jak powiem już, to będzie trzeba rzucić krawacikiem, a panowie będą mieli za zadanie. Panowie, pan, pan młody, jak będziemy rzucali, to trzeba do tyłu rzucić, tak? Nie do góry, tylko do tyłu. Albo na bok, jak powiem już. Panowie, najpierw biegamy naokoło. Uwaga, biegamy. Okrzyki indiańskie, biegamy naokoło, wszyscy! A ten pan z kieliszkiem co robi? Jeszcze nie. Panie kochany, odstawiamy ten kieliszek. Kolego, kolego, odstaw to na bok, do stołu. Na stołu odstaw. Odstaw, dobra. I biegamy naokoło, panowie, i okrzyki indiańskie takie. Jedziemy, wszyscy, okrzyki indiańskie, nie słyszę. Jak powiem już, to pan młody rzuci, jeszcze nie. Łapiemy. To złapał? Dobra, trzymać to, pan młody schodzi. Nie od y, włosu ten, zostawiamy oczy tak jak, tak jak jest. Świadek podchodzi do pana młodego. I teraz wszystkie kobiety proszone są do mnie, na środeczek. Wszystkie panie. Pan młody będzie szukał żony po kolanku. Wszystkie panie, które są na sali, proszone są tutaj o pomoc w tej zabawie. Panie stają tam pod kolumną. Będzie trzeba prowadzić, będzie trzeba prowadzić rękę panu młodemu, tak, żeby tam za daleko ta ręka nie weszła. Idziemy, idziemy tutaj do pań, panie po kolanku, tak? Ale panie, więcej kobiet, bo więcej kobiet. Nie, nie, nie z tej strony, z tej strony, tu, tu, tu. Wesoło będzie. Tak, tak, no, dobra. Tu też, też, też. Tu zapraszamy. Po kolanku będzie szukał żony, z tamtej strony. Nie, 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 z tamtej strony. Jak, jak to żona, to buzi dajemy. Nie, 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 po kolanku. Do góry kolanka. Do... Jak ta, to dajemy buzi. Uwaga, czekać, ręką prowadzić. Ręką prowadzić. Ale słuchajcie, chodźcie tutaj do światła bardziej, tak? Cofnijcie się tutaj. Cofnijcie się, w moją stronę chodźcie wszyscy. Wszyscy w moją stronę, chodźcie tutaj, tutaj chodźcie. Proszę tu stanąć, wszystkie panie, tu stajemy. Chodźcie tutaj, wszyscy stajemy tu. Tak stawać, tak stawać. Pan, panie też, tutaj też, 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 też. Tu, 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 tu.
I szukamy żony, czyli do góry kolanka, do góry, do góry te i ręką o, ręką macamy, szukamy. Jak tato dajemy buzi. Po kolanie, jak tato buzi. I buzi łapka. Szukamy dalej. Po kolanie prowadzisz ręką. Niżej, niżej, może ulotkę sprawdzić. Tak, jak tak? Jak tato buzi. Szukamy, szukamy, szukamy. Po kolanie, po kolanie. Szukamy, szukamy, szukamy. Można podchwycić ale nie za wysoko, żeby dziewczyny się nie zgorszyły. O, jak tato buzi, może to tak. Szukamy, szukamy. Dalej, dalej. Dalej, nie ta, nie ta. Gdzie ta żona? Gdzie ona się schowała? Trzeba szukać. Szukamy, szukamy, szukamy. Szukamy. Gdzie ta żona moja, gdzie ona się chowa? Gdzie ta żona moja, gdzie, gdzie, gdzie? Jak to dajemy buzi? Gdzie ona się chowa? Weź tam Patryk do środka, śmiało. Jak tam buzi, buzi dajemy. Buzi, buzi, buzi dajemy. Buzi trzeba teraz pan młody, jak tato buzi dajemy, tak?
Jestem pewny.
To trzeba buzi dać, sprawdzić. Buzi, tak? Jest, trafił! I ściągamy naszą maskę, ściągamy naszą maseczkę. I teraz zabieramy się za panią młodą. W tym celu świadkowa odpina welonik pani młodej. Odpinamy welonik. I wszystkie panienki wolnego stanu proszone są tutaj, żeby przyszły na środek. Wszystkie panienki, to nie są wszystkie. Wszystkie panie, o, brawo. Wszystkie panie dołączamy i robimy kółeczko wokół pani młodej. I teraz, ale trzeba najpierw pani młodej oczy zawiązać. Świadkowa zawiąże oczy. Gdzie jest świadek, miał użyczyć coś? Tak, zwis męski ozdobny. Zawiązujemy oczy pani młodej, żeby za dużo nie widziała.
I pani młoda też będzie wchodziła na krzesełko i pan młody będzie ubezpieczał. Proszę bardzo. Pani młoda wstaje na krzesło, mąż ubezpiecza, żeby nie spadła. Uwaga, to będzie trudne zadanie, ale trzeba je pokonać. Jest, wspaniale, wspaniale. Wszystkie panienki, biegamy wokół pani młodej, puszczamy się za ręce. Jak powiem już, to rzucamy. Jeszcze nie. Mam welonik haftowany, wszystkie cztery rogi. Kogo kocham, kogo lubię, rzucę mu pod nogi. Tej nie kocham, tej nie lubię, tej nie pocałuję. A welonik haftowany, to już rzucamy. Jest, pani młoda schodzi, oczu nie odwiązujemy. I teraz stają tam wszystkie, wszyscy panowie stają, ponieważ teraz żonka będzie męża szukała po nosku, a pan młody tam się schowa. Proszę bardzo. Wszyscy panowie stajemy tam pod kolumną. Więcej panów, za mało panów jest, trzech tylko. Jeszcze pan, zapraszam. I teraz świadkowa będzie rękę prowadziła pani młody, pani młodej, ona będzie po nosku męża szukała. Pan młody się schować tam wśród panów. Panie młody, proszę się schować. Panowie, stawać w jednym szeregu, tutaj, o tutaj koło Gabrysi, tutaj moje koleżanki, co robi zdjęcia, stawać koło niej. I po nosie będzie szukała męża. Idziemy tam, idziemy i szukamy męża. Gdzie ten mąż, gdzie ten mąż, gdzie on by się schował? Gdzie ten mąż, gdzie ten mąż, gdzie on by się schował? Gdzie ten mąż, gdzie ten mąż, gdzie on jest kochany? Gdzie ten mąż, gdzie ten mąż, gdzie on jest kochany? Jak nie, to dajemy buzi. Może to ten? To buzi dajemy jak ten. O, to ten na pewno. Trzeba sprawdzić, buzi dać. Sprawdzamy, buzi dajemy. Nie? To nie ten? To szukamy dalej. Nie dała się nabrać, no.
Gdzie ten mąż, gdzie ten mąż, gdzie on się schował? Gdzie ten mąż, gdzie ten mąż, gdzie on jest kochany? Gdzie ten mąż, gdzie ten mąż, gdzie on się schował? Gdzie ten mąż, gdzie ten mąż, gdzie on jest kochany? Jak ten, to dajemy buzi. Tutaj? Sprawdzamy, buzi dajemy. Jest, znalazła! Można ściągnąć opaskę.
Ja myślałem, że jaki pożar
Można ściągnąć bardzo ładnie. I teraz para młoda siada sobie na krzesełka, siadać sobie. Siadać, oddajemy. Gdzieś świadek, masz krawat. Siada sobie i teraz nowa para młoda. Zapraszam panią. Dawaj, dawaj. I nowy pan młody wesela gdzie jest? Kto wylosował? Włożyć, wkładamy. I stajecie tutaj przed panią młodą. Tutaj stawajcie, tak, stajecie. Dobra. I teraz stańcie przed nami. Będziecie patrzeć, co się będzie działo tutaj. Stań tutaj, tu, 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 tu. Kolega staje tu i patrzcie, co oni będą robić, jak ja będę taką melodię grał. Za, bo zawsze młodzi, nie wiem, niegrzeczni są, zawsze robią, jak ja to śpiewam. Uwaga, stańcie przed nimi, stawać przed nimi też. Dobra, to tak trzymać w ręku krawat można. Nie mo można trzymać, dobra, i potem z przodu przed młodymi stanąć, proszę, przed młodymi. Patrzcie, co oni będą robić, jak będę tę piosenkę. Nie tyle, przodem, przodem do nich. Do nich przodem. Gorzka wódka, gorzka wódka, trzeba ją ochłodzić. Młody młodą pocałuje, nie będziemy... Co się robi, jak ja to śpiewam? Gorzka wódka, gorzka wódka, nie będziemy pili. No młody młodą, pokazać nam. Gorzka wódka, gorzka wódka, trzeba ją... No całujecie się! Młodą. Dobra, starczy. I teraz nowa para młoda, patrzy, co się nauczyła od starej pary młodej. I teraz ja śpiewam dla młodej pary, ale nim to zaśpiewam, musi być jedna rzecz. Raz. Muszą być oświadczyny nowego pana młodego. Proszę przyklęknąć przed tą panią i tak się oświadczyć, takie rzeczy powiedzieć, żeby ona się zgodziła. Trzeba ją przekonać. Nie wiem, jakiś Mercedes czy coś, ja nie wiem. Coś, żeby za pana się zgodziła ożenić, proszę.
Ale nie flacha.
A, Romeo, Romeo! A gdzie Julia?
Kochanie, będziesz za mnie?
Oho. Tak łatwo! To nie!
Zgodziła się! Super!
Ciekawe krawaty.
I teraz możecie już przejść do dalszej lekcji, czyli teraz pokazujecie, co się nauczyliście. Nauczyliście, czyli teraz wy się całujecie, a para młoda patrzy, jak się całują. Dla was śpiewamy. Gorzka wódka, gorzka wódka, trzeba ją osłodzić. Młody młodą wycałuje, nie będzie jej szkodzić. Gorzka wódka, gorzka wódka, nie będzie... Jak dobrze? A gdzie oni się po uszach całują, nie? Zobacz, jeszcze raz. Gorzka wódka, gorzka wódka, trzeba ją... Młodą wycałuje, nie będzie... Może być, czy nie? Jeszcze raz. Chociaż policzek, no nie po szyi, nie po szyi, chociaż policzek. Gorzka wódka, gorzka wódka, trzeba ją osłodzić. Młody młodą pocałuje, nie będzie jej szkodzić. Dobra. I teraz patrzymy, kto dłużej się całuje. Czy stara para młoda, czy nowa? Kto dłużej? Policzek może być. Proszę się nie bać. Uwaga! Trzy, cztery, dwie pary się całują. Gorzka wódka, gorzka wódka, trzeba ją osłodzić. Młody młodą wycałuje, nie będzie jej szkodzić. Gorzka wódka, gorzka wódka, nie... Koniec! Wygrała stara para młodych. Brawo dla niej! A teraz następne zadanie będzie taka zwana zabawa bananowa. Zabawa bananowa. Pan ma pięciu panów, a pani pięć pań. Z krzesełkami, proszę wybrać, przyprowadzić tam. Panowie, dajcie jeszcze te trzy krzesełka. Ile tam bananów, bo zabawa bananowa, muszą być banany. Gosia, tam pięć jest chyba, nie? Za, zabawa bananowa. Uwaga, jeszcze dwa, jeszcze jedno krzesło. Każdy wybrany pan, każda pani wybrana siada na krzesełko. Każda pani wybrana sobie siądzie na krzesełko.
No nieźle w tym krawacie wyglądasz.
Jeszcze jedno krzesło. Dobra, z tej strony damy. Tutaj damy. Tak, tak, stawiamy. I panie siadają na krzesełkach, wybrane panie siadają na krzesełkach. Pani młoda, które panie ma? Pięć tylko, starczy, za dużo już jest jedno krzesło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Te dwa odstawiamy, tam się proszę przesiąść. Odstawiamy. Dwie panie, jeszcze trzy panie. I każdy z panów może sobie wybrać panią i stanąć za nią, proszę. Panowie stają za paniami. Każdy sobie wybierze panią i stanie za nią.
Jeszcze jedną panią brakuje. Jest. Każdy może sobie wybrać panią. Dobra. A gdzie tam?
A gdzie piąty?
Gdzie piąty?
Adaś!
Dobra, uwaga, proszę pa, pani młoda, tylko osoby pełnoletnie, dziewczynki małe, to jest dla pełnoletnich zabawa, przepraszamy. Pełnoletnie, tylko pełnoletnie. Jeszcze jedna dziewczyna, pełnoletnie, za mała. Kto jeszcze? Osiemnastka jest? O, zapraszam świadkową, zapraszamy świadkową. Jest ciocia, dobra, ciocia, może być ciocia. I teraz, proszę Państwa, rzecz niesamowita, panie wstają. A na krzesłach stają panowie nogami. Chodźcie panie tutaj do mnie, panie chodźcie do mnie, chodźcie do mnie tutaj panie. Gosia, wręczę rekwizyty. Panowie wstajemy. Powiem, o co chodzi, Gosia zademonstruj, tak? Panie, stoimy do tyłu. Panie dostają rekwizyty.
Tutaj za tą linię, proszę.
Za tą linię proszę wszystkie panie. Zabawa polega na tym, zabawa jest bardzo prosta. Panowie, popuszczamy paski, paski popuszczamy. Popuszczamy. Ten banan, uwaga, mówię co jest. Patrzcie, pod tą nogawką wchodzi. Tu pod koszulą ma się pokazać koło szyi.
Banan zjedzony, pani wygrała.
Gosia, weź tam drugi mikrofon masz. Wiecie, o co chodzi? Gosia, weź mikrofon tam drugi, powiedz panią.
Drogie panie, jedną nogawką banan wprowadzony, drugą wyprowadzony, zjedzony. Pani wygrała. Banany są w skorupach, więc nie ma problemu.
Banany są w skorupach.
Nie ma problemu.
Naprawdę to nie.
Trzeba tylko później obrać.
Proszę panie, klękamy sobie do biegu.
Panowie, portek, portek nie zdejmować, tylko po prostu popuścić pasa. Panie, uwaga, tyłki w dół.
Pani uciekła, zobacz, Gosia, ta pani uciekła.
Trudno, wybieramy nową panią.
Pani świadkowa, proszę bardzo. Na ochotnika. Świadkowa ochotnik. Śmiało.
To jest tylko zabawa, właśnie o to chodzi.
Dawaj. Tylko zabawa, nie ma, nie chce, zapraszamy. Zapraszamy świadkową. Nie bać się. Wziął banana, proszę wziąć. Banana, tam banan jest.
Ciężko mieć banany.
Proszę bardzo.
Jacek, pasek, no.
Każda z pań do wybranego pana.
Przykucamy, panie, przykucamy. Panie, przykucnij.
Pupy w dół.
Kuc, kucamy, kucamy. Kucamy.
Tak jak na start.
Jak powiem już, to lecimy.
Uwaga.
Już!
Jedziemy!
Idzie banan, idzie banan, idzie banan w górę. Idzie banan, idzie banan, idzie banan w górę.
Brawo dla pani kreacji kwiaty. Brawo, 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 brawo. Popuści pan tego pasa, będzie lżej.
Panowie, ręce do tyłu, do góry ręce.
Nie pomagamy,
I na dół drugą nogawką musi wrócić dołem. Gosia, powiedz, to tam nie wie.
Wie, wie, wie. Banan musi wyjść drugą nogawką.
Drugą nogawką.
Wyszedł, brawo! Małe, mały mistrz banana. A jak, doświadczona mężatka, widać.
A banan zjedzony?
Ręce tam.
Zjedzony? Ale trzeba zjeść ten panem, Gosia, zapomniałaś powiedzieć.
Uwaga, zjeść banana, proszę.
Z panem razem, z panem, ale z panem. Nakarmić trzeba. Ta pani sama je, Gosia, zobacz.
Pani sama je. I pani ma sama zje. Która z pań szybciej zje?
Można nakarmić partnera przecież.
Można nakarmić.
Można nakarmić partnera. Szybko jemy bez... Za pół banana, szybciutko. Pięć minut. Szybko.
Zdecydowana faworytka.
Czekamy, aż ostatnia pani sobie poradzi z zadaniem. Jemy, jemy, szybko banana jemy, jemy banana razem, razem. Proszę zjeść.
Trzeba było górą, górą wyciągnąć.
Czekamy, aż zje, jemy, jemy, szybko. Czekamy, aż zje.
Ale skórkę dostał.